Hey.
Guys, the four of us are going on a trip.
Jedziemy we czworo na wycieczkę. Ja stawiam.
It is my treat.
Well, Jimmy, first time I've ever heard you use the word treat when you weren't referring to something with sprinkles on it.
Pierwszy raz słyszę, żebyś postawił komuś coś, co nie ma na sobie lukru.
And we're all going to a high-end golf resort and spa in the heart of Napa Valley.
Zapraszam do kurortu z golfem i odnową biologiczną w sercu Doliny Napa.
I love the wine country.
Uwielbiam ten region.
Oh.
How can you afford this?
Stać cię?
Billy's sister is a travel agent, so she hooked me up with a great deal at this place.
Siostra Billy'ego pracuje w agencji turystycznej.
I thought Billy's sister had that tax-free cigarette business.
Dostałem rabat. Myślałem, że prowadzi kiosk z tytoniem bez akcyzy.
Yeah, they found out she wasn't really one sixteenth Choctaw.
Dowiedzieli się, że nie jest ćwierć krwi Indianką.
Are we taking the kids?
Nope, I'm using a travel voucher to fly your mom to go
Bierzemy dzieci? Nie. Ściągam waszą mamę, żeby ich popilnowała.
Jimmy, this is so great.
Wspaniale.
Oh, start packing. It's Friday.
Pakujcie się. Wyjeżdżamy w piątek.
This Friday?
W ten?
Yep.
We can't go this Friday.
Nie mogę.
Why, what else you got going on Friday?
Co masz do roboty?
Nothing, but it's already Wednesday.
Nic, ale dziś środa. Za mało czasu.
Too short a notice.
To nie podróż do Indii.
Greg, we're going to Napa, not setting out for the new world.
Well, next time, just give us a little more advance notice.
Następnym razem uprzedźcie wcześniej.
Unbelievable.
Nie do wiary.
What?
Co?
You just gotta be the least spontaneous person I've ever known.
Nie znam nikogo mniej spontanicznego od ciebie.
I don't know. He's got a point.
Ma rację.
I mean, it's not even November, and you already put a hold on our Easter ham.
Jeszcze nie listopad, a ty już zamawiasz szynkę na Wielkanoc.
And has everybody already forgotten about when Jimmy was in charge last year?
Zapomnieliście już, co Jimmy miał załatwić rok temu?
We were the only family to celebrate our Savior's resurrection with a ham and cheese Lunchables.
Jako jedyni świętowaliśmy zmartwychwstanie pańskie przy kanapkach z dworca.
Face it, Greg, you're kind of a fuddy-duddy.
Zramolałeś, Greg.
But it's so unfair.
Umiem zaszaleć.
I can be spontaneous. Remember when we checked out of that hotel in Palm Springs in the middle of the night to go up to Ojai?
Pamiętasz, jak wymeldowaliśmy się w środku nocy z hotelu w Palm Springs?
Greg, the hotel was on fire.
Wybuchł pożar.
We didn't check out, we jumped out.
Nie wymeldowaliśmy się, skakaliśmy z dachu.
Come on, Greg, just go with the flow.
Płyń z prądem.
But it'll be fun.
Będzie fajnie.
You know, it's like something we would have done before we had kids.
Jak kiedyś przed dziećmi.
You know, just pick up and head off on a moment's notice.
Ruszaliśmy w drogę bez chwili namysłu.
But doesn't an eight-hour drive to the wine country and back seem like a whole lot for one weekend?
Dwie doby w samochodzie? Piękny weekend.
I agree, which is why we're flying.
Dlatego polecimy.
Flying?
Samolotem?
That's right.
Tak.
I have nine credit cards, and they all give me miles.
Mam dziewięć kart kredytowych, a na każdej darmowe mile. Tak, kochanie.
Hey, let's sit here.
Siadaj tutaj.
Ooh, um, actually, Greg usually likes to sit closer to the gate.
Greg lubi być bliżej.
Why?
Dlaczego?
He likes to be first onto the plane so he can go to the pillows to make sure he doesn't get one with someone else's hair on it.
Wchodzi pierwszy na pokład i sprawdza, czy na jego poduszce nie ma cudzych włosów.
I'm easy. I can sit anywhere.
Ze mną nie będzie kłopotu.
I can sit right here on the floor.
Mogę siedzieć gdziekolwiek.
Oh, maybe not right there.
No, może nie tutaj. Tu się ludzie wyładowują.
I think that zone was used for unloading only. <laughs>
All righty.
Proszę.
Frappuccino, cappuccino, venti macchiato.
Frappuccino, cappuccino i venti macchiato.
Thank you.
Wish Missus Siebert could hear me now.
Szkoda, że nie słyszy mnie pani Siebert.
She always said I butchered the language.
Zawsze powtarzała, że kaleczę język.
Missus Siebert taught French.
Ona uczyła francuskiego.
Yeah.
Wiem.
Hey, thanks a lot. How much do I owe you?
Dzięki. Ile ci oddać?
It's on me.
Ja stawiam.
Jimmy, you don't have to pay for everything on this vacation.
Nie musisz za wszystko płacić.
My treat. Okay, somebody gave me a Starbucks gift card for Christmas.
Dostałem od kogoś kartę podarunkową do Starbucks.
I gave you a gift card from Starbucks for Christmas.
Tak, ode mnie.
Oh, man, yeah, I really wanted to treat you. I'll tell you what, I got a Missus Fields card, too, so let me go get you some cookies.
Naprawdę chciałem wam postawić. Mam jeszcze kartę na ciastka. Zaraz przyniosę.
I gave you that card, too.
Też ode mnie.
You didn't really put a lot of thought into Christmas gifts, do you?
Nie przejmujesz się wyborem prezentów.
Attention all passengers on flight fourteen forty-two bound for San Francisco. We are now boarding at gate six. Flight fourteen forty-two is ready for boarding.
Hey, Greg.
Greg, ty dokąd?
Greg, where you going?
That's our flight.
To nasz lot.
Yeah, uh, I know. We just got to, uh, we just gotta wait a couple minutes.
Musimy chwilę zaczekać.
But the pillows.
A poduszki? Dostaniesz, spoko.
Get your pillows. We just, we just can't get seats right now.
Nie możemy jeszcze wsiąść.
Why not?
Dlaczego?
Well, I got the tickets with vouchers and miles, so I just I have to wait until they call my name.
Mam voucher, muszą mnie wywołać. To nie potrwa długo.
But don't worry, it won't be long.
We're flying standby?
Muszą być wolne miejsca?
We haven't paid for tickets in years, and we always get seats.
Nie płacimy za bilety od lat, a zawsze mamy fotele, z których nie korzystamy.
You don't always use
Mile High Club member since nineteen ninety-five.
Członkowie klubu Podniebny Seks od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
I don't even know how two people fit in one of those bathrooms.
Jak można to robić w tej łazieneczce?
It seems so uncomfortable.
Niewygodnie.
Tell you a little secret. Uh, a couple of well-placed airplane pillows.
Zdradzę ci sekret. Trzeba wziąć poduszki.
Oh, God.
Passenger Hughes?
Pasażer James Hughes jest proszony do punktu obsługi klienta.
passenger.
Pasażer.
No more seats.
Nie ma miejsc.
What I tell you, Jimmy, I can't
Mówiłem,
Let me finish
believe this.
daj dokończyć.
on that flight, but we have guaranteed seats on the next one.
Na ten lot. Ale mamy pewne w następnym.
Guaranteed. So in a little more than an hour, we will be on our way.
Za drobną godzinkę będziemy lecieć.
Come on, just go with the flow.
I'm going, I'm flowing.
Płyń z prądem.
I'm just anxious to start our vacation, that's all.
Płynę. Chciałbym po prostu wypocząć.
Greg, the vacation has already started.
Już wypoczywasz.
All right, for example, I just went to the bathroom, and it wasn't just to hide from my kids and cry.
Ja na przykład byłam w łazience. I to nie po to, żeby popłakać w tajemnicy przed dziećmi.
Listen, there's a lot to do here.
Masz fotele z masażem i księgarnię.
There's a chair massage place, a bookstore.
Idziemy z Christine do Admiral's Club.
Christine and I were talking about dropping into the Admiral's Club.
You can't get in there. You have to be members.
Nie wejdziesz, trzeba być członkiem.
Enjoy yourself.
Miłej zabawy.
Esperanza Martinez.
Esperanza Martinez?
I just found it on the payphone over there.
Znalazłem w budce telefonicznej.
Hey, Esperanza, vámonos.
Hey, come on, Greg.
Idziemy na rożki cynamonowe.
Let's uh, go get a Cinnabon.
Nothing.
Nie, dziękuję.
No? Thank you?
Nie dziękuj.
No? You can't just say no to a Cinnabon.
Czujesz to?
Come on, man. You can smell them from here.
Powąchaj.
Smell that. Oh, my God. Come on, Greg. I'm buying.
Boże, chodź, ja stawiam.
Jimmy, you don't have to buy me a Cinnabon.
Nie musisz za mnie płacić.
You're right. I don't.
Masz rację.
Buy one, get one free.
Kup jeden, drugi ci damy.
I guess those are the new bestsellers.
Najnowsze bestsellery.
I'm kind of embarrassed to admit it, but I don't think I've read a book since Emily was born.
Wstyd się przyznać, ale od urodzenia Emily w ogóle nie czytam.
I don't like to read books, Kim.
Nie lubię książek.
My lips get tired.
Usta mnie po nich bolą.
You know what? The kids aren't here.
Nie ma dzieci.
Instead of magazines, we should each read a book this vacation.
Zamiast czasopism poczytamy literaturę.
Oh.
Jezu.
This looks interesting.
Ta wygląda ciekawie.
Twelve weeks on the New York Times bestsellers list.
dwanaście tygodni na liście New York Times. Ty, instrukcja obsługi.
You, the owner's manual.
Please. There isn't anything I don't already know how to do to myself.
Przestań. Jakbym nie wiedziała, co ze sobą robić.
Come on, Christine.
Weź ją.
Get a book, and then we'll swap when we're done.
Potem się zamienimy.
But Kim, the cover of the National Enquirer.
Zajrzyj do Enquirera.
You have to match the celebrity to their cellulite.
Trzeba dobrać zdjęcia gwiazd i stadia celulitu.
I'm good at that.
Jestem w tym niezła.
Excuse me.
Przepraszam.
See, women like that read books.
Takie kobiety czytają książki.
Sophisticated, she travels.
Wyrafinowana, podróżuje. A jakie buty?
Fantastic shoes. Saw that.
Widziałam.
I bet she's not eating with a coupon or a punch card.
Na pewno nie jada w barach.
All right, I'm in.
Dobra, zgoda.
You pick. Just nothing by Stephen King.
Byle nic Stephena Kinga.
After I read Pet Sematary, I had to make Dad give the cat away.
Po przeczytaniu Cmentarza dla zwierzaków kazałam tacie wyrzucić kota.
I thought Mister Whiskers just got old and died.
Myślałam, że zdechł ze starości.
He did. Over at the Grabowski's house where his satanic powers couldn't reach us.
Tak, ale u Grebowskich. Skąd nie sięgały jego moce piekielne.
Mm.
Niesamowite.
It's unbelievable. I might have to get another one.
Chyba zjem jeszcze jeden.
Yeah, just like my mom used to make.
Zupełnie jak u mojej mamy.
Your mom made good cinnamon rolls, huh?
Piekła dobre rożki?
Uh, no, she used to work at cinema.
Nie. Pracowała w tej sieci.
See what? If we had gotten on that flight, you never would have had this.
Gdybyśmy już polecieli, nie poznałbyś tego smaku.
See, that's why it's good to be spontaneous.
Warto iść na żywioł.
Where are you going?
Ty dokąd? Do ubikacji.
Hey.
Hey, I'll be right back. I'm just going to the bathroom.
Zaraz wracam.
You, uh, got the Enquirer in there?
Idę do Klo. Masz Enquirera?
Jimmy, we happen to be enriching our lives.
Nie. Dziś się odchamiamy.
Oh. People?
A People?
Attention passengers on flight six twenty-eight to San Francisco.
Szukamy ochotników gotowych zrezygnować z lotu sześćdziesiąt dwa zero osiem do San Francisco.
Due to an overbooking, we are looking for volunteers to give up their seats in exchange for a travel voucher.
W zamian oferujemy voucher na darmowy przelot dowolną linią oraz oczywiście miejsce w następnym samolocie.
Good for a free round-trip ticket anywhere in the United States, as well as a slot on the next available flight.
What?
Co?
Don't even think about
Oh, don't worry, all right?
Nawet o tym nie myśl.
I'm not going to give up our seats for travel vouchers.
Nie martw się. Nie oddam naszych miejsc za vouchery.
I got plenty of travel vouchers.
Voucherów mam pełno.
Oh, you're not lying. It really is only books in there.
Mówisz prawdę, same książki.
What, what am I going to read in the bathroom?
Co mam poczytać?
Well, if you're lucky, maybe someone left a newspaper in one of the stalls.
Przejrzyj kabiny, na pewno znajdziesz jakąś gazetę.
Ah.
Once again, any passengers on flight six twenty-eight willing to give up their seats for travel vouchers, please come to the desk.
Powtarzamy naszą prośbę.
it. This is ridiculous. They know they sell too many seats, and they just keep on doing it.
Przecież wiedzą, że zawsze sprzedają za dużo biletów.
And the only way this is gonna come to a stop is if we put a stop to it.
Trzeba położyć temu kres.
We should band together and refuse their bribes.
Skrzyknąć się i przestać się łasić na ich łapówki.
And demand, and demand that these unfair business practices come to an end.
Zażądać zaprzestania nieuczciwych praktyk.
Take it easy, Norma Rae.
Spokojnie, Norma Rae.
Sorry, I'm just all jacked up.
Przepraszam. Jestem pobudzony.
I should have ordered the extra frosting.
Wziąłem podwójny lukier.
Check it out.
Patrzcie.
Jimmy, you said you weren't gonna...
Obiecałeś, że podnieśli ofertę.
Sweeten the pot. What? I didn't give up our seats for travel vouchers.
Co? Nie za vouchery, za gotówkę.
They offered
How could you?
Jak mogłeś?
They offered cash.
Dawali szmal.
I, I don't even care.
Mam to gdzieś.
How much cash?
Ile?
one hundred dollars per seat, which means one for you, one for you, and one for you.
Stówę od miejsca. Czyli dla ciebie, dla ciebie i dla ciebie.
Thanks.
Look at that, Greg, all right? You haven't even left L A, already made two hundred bucks.
I co? Nawet nie wyjechałeś z domu, a już zarobiłeś dwie stówy.
Well, I'm not here to make money. If I wanted to make money, I'd just stay at work and not go on vacation.
Nie przyjechałem tu zarabiać, to robię w domu.
Well, I'm sorry. I thought I was under the impression you were going to go with the flow.
Wydawało mi się, że puszczasz się na żywioł.
And I was under the impression that flow might actually go somewhere.
W nadziei, że dokądś nas zawiedzie.
It's not like you had plans tonight anyway.
I tak nie miałeś planów na dziś.
I did have plans. I planned on getting a massage.
Miałem. Chciałem iść na masaż.
Don't worry, you're gonna get your massage.
Dostaniesz masaż.
Fine. I'm not gonna sweat it.
Dobra, nie ma sprawy. W końcu tam dotrzemy.
I'll just get there whenever.
See, that's the spirit.
Tak trzymać.
Come on, Greg, we got an hour. Let's go get Wetzel's Pretzel.
Mamy godzinkę.
Jimmy, I just had a Cinnabon.
Chodźmy na precle. Zjadłem rożek.
Greg?
I'm full.
You gotta have one, man.
Jestem pełny. Musisz.
Two more punches, I get a free soda.
Jeszcze dwie dziurki i będzie napój.
Which, uh, Wetzel's Pretzel did you get?
Jaki masz?
We just went with the plane.
Zwykły.
It's hard to beat the plain Wetzel's There's nothing really plain about it.
Są najlepsze, bo wcale nie są zwykłe.
Now, me, I'm a three cheese man myself.
Ja lubię potrójny ser.
That is until they come out with the four cheese.
Czekam na wersję z poczwórnym.
Huh?
I co?
Wow.
Mm-hmm. Bite for a bite?
To jak? Gryz za gryz?
What?
Co?
Uh, bite for a bite. I'll give you a bite of my Wetzel's Pretzel for a bite of your Wetzel's Pretzel.
Ja ugryzę od ciebie, a ty ode mnie.
But I don't want yours.
Nie chcę twojego.
But I want yours.
Ale ja chcę twojego.
Can I have a sip of your free soda?
A dasz łyk darmowego napoju?
Thank you.
Dziękuję.
Look at this place.
Sam popatrz.
They got a Pizza Hut Taco Bell.
Pizza Hut i Taco Bell w jednym lokalu.
One restaurant. How'd you like to never have to make that decision again?
Żeby tak było zawsze.
I love airports.
Kocham lotniska.
I could spend the whole day here.
Spędziłbym tu cały dzień.
Well, another three hours and you will have achieved your goal.
Jeszcze trzy godziny i ci się uda.
Oh, you found us.
Yeah, I saw a neon sign with shaking hands with a burrito and around here somewhere.
Znalazłaś nas? Zobaczyłam neon z pizzą ściskającą dłoń małemu burrito.
Flight six twenty-five from Bakersfield is now boarding at gate nine.
Pasażerów lotu sześćdziesiąt dwa zero pięć do Bakersfield prosimy na pokład. To nasz.
Come on, that's us.
That flight was for Bakersfield.
Powiedziała Bakersfield.
Yeah, that's us.
Właśnie.
We're going to San Francisco through Bakersfield.
Do San Francisco przez Bakersfield?
There, there are no more direct flights to San Francisco.
Już nie ma lotów bezpośrednich.
So we gotta fly through Bakersfield.
Międzylądowanie w Bakersfield?
That's right.
Tak.
Bakersfield, then Santa Barbara, then Fresno, then Stockton, then straight on into San Francisco.
Potem Santa Barbara, Fresno, Stockton i prosto do San Francisco.
You're insane. That's it, Kim.
Oszalałeś.
Let's go home.
Kim wracamy?
Leave these crazy people alone.
Zostawmy tych wariatów.
Greg, Greg, wait. Listen, I know that this trip isn't everything that Jimmy advertised it to be, but I don't want to go home.
Wiem, że nie jest tak, jak Jimmy mówił, ale nie chcę wracać.
I am with the kids all the time.
Siedzę bez przerwy z dziećmi.
I need this vacation.
Muszę odetchnąć.
You're right. You're absolutely right.
Masz rację.
So send me a postcard from Stockton, if they even have postcards from Stockton.
Wyślij mi widokówkę ze Stockton, jeśli tam mają coś takiego.
Say hi to my mother for me.
Pozdrów moją mamę.
Come on, Greg.
Daj spokój, Greg.
Okay, you can't say you didn't have fun.
Nie mów, że źle się bawiłeś.
You made a couple hundred bucks, you hung out, you first what's
Zarobiłeś, pobyliśmy razem, poznałeś smak precla.
Will you stop saying Wetzel's Pretzel? What do you think, you get a free Wetzel Pretzel every time you say Wetzel Pretzels?
Myślisz, że jak będziesz powtarzał słowo precel, dadzą ci jednego za darmo?
Imagine what that would be like.
Byłoby fajnie.
Spent much time in Bakersfield?
Znasz Bakersfield?
I've been there for the lawnmower races.
Byłem tam na wyścigach kosiarek.
Hey, buddy, can you grab my nuts?
Łap się za te orzeszki.
I beg your pardon.
Słucham?
My nuts, my nuts.
Orzeszki.
Can I help you?
Czym mogę służyć?
Oh, here you You're welcome.
Wypadły mi fistaszki.
Don't worry, Greg. Once we get to Stockton, we can all sit together.
Spokojnie, od Stockton siedzimy razem.
The whole weekend in wine country.
Weekend w hrabstwie Napa?
What a romantic.
Romantycznie.
Yeah, I know.
Wiem.
You know, my wife and I, we made love after we watched that movie last year.
Kochaliśmy się z żoną po filmie o tych okolicach.
Sideways?
Miłość na boku?
Mm, nope, I think it was on my back.
Nie, chyba na plecach.
Thanks.
Oh, come on, Greg.
Chodź.
But we're only in Stockton.
To Stockton.
Yeah, I know, we're on the uh, F F O to S F O tomorrow.
Wiem, mamy F F O do S F O.
What?
Co?
That's uh, airline code. We are on the first flight out.
Lotniczy żargon. Lecimy pierwszym rannym samolotem do San Francisco.
You're kidding. Nope, and we're going to be leaving bright and early first thing tomorrow morning.
Żartujesz? Nie, bladym świtem.
I got a great little hotel in my traveler's discount book.
Mam nocleg w przytulnym hoteliku z telewizją i krytym parkingiem.
It has got uh, color T V and covered parking.
We don't have anything to park.
Nie mamy czego zaparkować.
Come on, Greg. I thought we were going to be spontaneous.
Przestań, idź na żywioł.
You want me to be spontaneous?
Chcesz tego? Tak.
Yes, I do.
You didn't have to get into an actual fight with Jimmy, Greg.
Nie musiałeś się wdawać w bójkę z Jimmym.
I can't believe you.
Well, I can't believe this vacation Jimmy planned.
Piękny wypad.
Four hours at an airport, three hours in a crop duster, and now one night at the only flea-bag hotel left in America with twenty-five cent vibrating beds.
Cztery godziny na lotnisku, trzy w samolocie do opylania upraw i nocleg w najgorszym motelu w Ameryce z wibrującym łóżkiem za ćwierć dolca.
I know.
Fakt, Jimmy to koszmar.
Jimmy is a total nightmare.
He's a moron.
Kretyn.
I'm right here, remember?
Ja tu jestem. Pamiętacie? W całym Stockton był tylko jeden pokój?
One room, Jimmy. One motel room in all of Stockton.
Well, like it's my fault? Like I was supposed to know there was an avocado growers convention this weekend?
Skąd miałem wiedzieć, że będzie zjazd hodowców awokado?
How would you know?
Skąd?
How could you know?
Nigdy nie planujesz.
Because you never plan anything.
Idziesz na żywioł.
Because you're spontaneous.
Jak się wam to teraz podoba?
How does everybody feel about spontaneity now, huh?
I'm sorry.
Przepraszam.
Whatever.
Nieważne.
What are you doing?
Co robisz?
Promised you a massage.
Obiecałem ci masaż.
Get off me!
Precz!
You know, there was a time in our lives this would have been cool.
Swego czasu byłoby zabawnie.
I mean, when we were teenagers, we used to get a hotel room with two or three couples.
Jako nastolatki braliśmy jeden pokój w kilka par.
It was a blast.
Hey, Christine, remember when we went to Ocean City for a senior class trip?
Pamiętasz, jak pojechaliśmy do Ocean City?
I know, I know.
Wiem, wiem.
You went to Jolly Rogers Amusement Park, you drank lukewarm wine, you messed around a little, and then you tried to pee off a balcony into a Dixie cup.
Pirackie wesołe miasteczko, winko i sikanie z balkonu.
You heard that story?
Znasz tę historię?
That's all your stories, every one of them.
Wszystkie wasze opowiastki są takie same.
They all involve drinking and messing around for a while, and then you try to urinate somewhere you're not supposed to urinate.
Pijecie, rozrabiacie, a potem sikasz tam, gdzie nie wolno.
To be fair, sometimes Christine's the one urinating someplace she's not supposed to.
Gwoli sprawiedliwości. Christine też siusiała w niedozwolonym miejscu. To prawda.
Look, guys, we are not teenagers anymore.
Nie jesteśmy już nastolatkami.
This is not fun.
To żadna frajda.
And I think the best way we can end this most torturous day is to go to sleep.
Najlepiej skrócić tę mękę i zasnąć. Rano polecimy do Napa i będzie miło.
We can all get up in the morning, head up to Napa Valley, and everything will be fine. Okay?
Dobranoc.
Good night. Oh, for God's sake.
Na miłość boską.
You're right. That was rude.
Racja, jestem Sobek.
How could anyone enjoy this?
Komu to się może podobać?
Shut up and get more change.
Zamknij się i szykuj bilon.
Not bad, eh?
Nieźle, co?
Wow, Jimmy, this is amazing.
Wspaniale.
Yeah, brand new tennis courts, cottages surrounded by vineyards, marble entryway.
Nowiutkie korty. Domki w winnicach, marmurowy hol.
It's gorgeous.
Cudo.
Yeah, who cares about marble entryways?
Olej marmury, darmowe jabłka.
Free apple.
And Jimmy, I never thought I'd say this, but you're right, it's great.
Myślałem, że nigdy tego nie powiem, ale cieszę się, że tu jestem.
I'm glad I came.
Oh, well, thanks, Greg. You know what?
Dzięki, Greg.
I'm glad you came, too.
Ja też się cieszę, że jesteś.
And uh, listen, if everybody gets hungry a little bit later, I got coupons for a free buffet lunch by the pool.
Jak zgłodniejecie, mam talony do bufetu przy basenie.
Actually, I'm gonna try to see if I can get nine holes of golf in first.
Ja najpierw zaliczę parę dołków.
Oh, okay. Uh, there's just one thing that everybody does when they first get here.
Dla nowych przybyszy mają tu pewną atrakcję.
It's kind of a tradition.
Darmowy drink na powitanie?
Complimentary drink from the wine bar?
It's actually, it's more like a show.
Raczej coś w rodzaju przedstawienia.
Welcome to Napa Valley Club Resorts.
Witamy w sieci kurortów Doliny Napa.
For the next three hours, I'll be telling you about the joys of spending a week each year in a luxury property that is also a great investment.
Przez kolejne trzy godziny opowiem o tym, jak miło spędzić tydzień w roku w luksusowej posiadłości, a zarazem sprytnie zainwestować.
Latte a day.
To tyle, co jedna kawa dziennie.
A timeshare, Jimmy?
Własność wczasowa?
Actually, they call it fractional ownership.
Oni na to mówią własność ułamkowa.
You have to be the only people in the world disgusting enough to do that.
Jesteście chyba jedynymi ludźmi zdolnymi do takiej ohydy.
I forgot to lock the door.
Zapomniałem się zamknąć. Wersja polska na zlecenie Comedy Central Polska, Toya Sound Studios. Tekst Grzegorz Schiller. Czytał Mariusz Siudziński.